Ewa Kurzyńska, MedNews dwadzieścia cztery. Witam Państwa. Dziś w naszym programie temat ważny, temat w sumie mało znany, bo będziemy rozmawiać o kardiomiopatii przerostowej. Nasza rozmowa odbywa się w ramach kampanii Rozpoznaj kardiomiopatię. Ekspertem jest pan doktor Mariusz Kłopotowski, kardiolog z Kliniki Kardiologii i Angiologii Interwencyjnej oraz z Poradni Kardiomiopatii Narodowego Instytutu Kardiologii w Warszawie. Dzień dobry, panie doktorze.
Dzień dobry pani, witam państwa.
Taki dość długi ten wstęp był, ale ja tą afiliację podałam nieprzypadkowo, bo mam wrażenie, że Narodowy Instytut Kardiologii w Warszawie to jest taki okręt flagowy wśród szpitali kardiologicznych w Polsce, a jak o kardiomiopatii rozmawiać, to właśnie ze specjalistami z tego szpitala.
Potwierdzam, jak spojrzymy na publikacje, które przedstawiliśmy i na grupę chorych, które są w poszczególnych ośrodkach, to my jesteśmy z większych ośrodków europejskich, nawet największym w Polsce, a jednym z większych europejskich i na świecie, bo w całym Instytucie Kardiologii to pewnie kilka tysięcy pacjentów z kardiomiopatią przerostową już diagnozowaliśmy i leczymy.
Proszę powiedzieć, panie doktorze, jak mówimy kardiomiopatia przerostowa, to jaka to jest właściwie choroba?
No to jest dobre pytanie, bo definicja choroby jest, użyję mądrego słowa, definicją fenotypową, czyli chorobę, która jest uwarunkowana genetycznie, rozpoznajemy wtedy, kiedy w badaniach obrazowych, najczęściej jest to badanie echokardiograficzne, echo serca, ale może to też być rezonans serca czy tomografia komputerowa. Jeśli w badaniu obrazowym stwierdzimy przerost mięśnia sercowego, czyli mierzymy grubość mięśnia sercowego, jeśli on jest przerośnięty i pacjent nie ma powodów, żeby ten mięsień przerósł, a te powody to jest zwiększone obciążenie hemodynamiczne serca, czyli na przykład ciężkie nadciśnienie tętnicze, czy też zwężenie zastawki aortalnej, no to wówczas rozpoznajemy kardiomiopatię przerostową.
Mhm.
Czyli jakby nie musimy mieć rozpoznania genetycznego, które jest bardzo różne. Jeśli stwierdzimy w badaniach obrazowych przerost mięśnia sercowego, to wówczas rozpoznajemy kardiomiopatię przerostową i przez konsensus ustalono, że ten przerost w przypadku, kiedy w rodzinie nie ma jeszcze rozpoznanej kardiomiopatii przerostowej, wynosi piętnaście milimetrów. W przypadku, kiedy u członków rodziny jest kardiomiopatia przerostowa, to rozpoznajemy chorobę przy przeroście dwanaście trzynaście milimetrów. To trochę komplikuje nam rzeczywistość, bo wiemy, że mamy grupę pacjentów, u których
Mhm.
występuje wariant genetyczny, na podstawie którego rozwinie się kardiomiopatia przerostowa, ale w danym momencie, kiedy widzimy tego pacjenta, tego przerostu serca może jeszcze nie być, natomiast chory wymaga regularnych wizyt, oceny echokardiograficznej. W przypadku, kiedy stwierdzimy przerost, no to jakby wówczas z definicji rozpoznamy kardiomiopatię przerostową.
Mhm. Czy ten przerost, o którym pan mówi, on może dawać jakieś objawy? Ja się pytam, bo jak ktoś ma chorobę wieńcową, to może odczuwać bóle w klatce, klatce piersiowej. Jak ktoś ma nadciśnienie, zmierzy ciśnienie, ono będzie podwyższone. A jak jest w przypadku kardiomiopatii? Są jakieś sygnały alarmowe, które mogą pacjenta zaniepokoić?
Są sygnały alarmowe, natomiast jak przyjrzymy się największym grupom badanych na świecie, to pacjenci o tym, że wiedzą o kardiomiopatii przerostową, to jest raptem dziesięć procent pacjentów, tak? Czyli dziewięćdziesiąt procent pacjentów w ogóle nie wie, że ma kardiomiopatię przerostową, a jeśli już wie, to połowa ma objawy, a połowa nie ma objawów. Czyli choroba może przebiegać dla pacjenta łagodnie, ale mimo wszystko jesteśmy zobligowani, żeby pacjent regularnie przychodził na wizyty i badać go, czy nie ma sygnałów, które sugerują, że może wystąpić na przykład groźna arytmia i takiemu pacjentowi możemy wszczepić urządzenie, które nazywa się kardiowerter defibrylator, który tą groźną arytmię przerwie. Natomiast połowa pacjentów ma objawy. Te objawy są różne. Mogą to być kołatania serca związane z arytmią, na przykład z migotaniem przedsionków. Mogą to być objawy niewydolności serca, czyli obrzęki nóg, upośledzona tolerancja wysiłku, duszność. Mogą być wreszcie objawy, które sugerują chorobę wieńcową, czyli bóle w klatce piersiowej, dławienie za mostkiem i objawy związane z pogorszeniem przepływu mózgowego, jak mroczki przed oczami, czy takie stany przedomdleniowe. To również jest objaw kardiomiopatii przerostowej, najczęściej szczególnej postaci tej choroby, tak zwanej kardiomiopatii przerostowej zawężającej.
Czy to jest duży problem w naszej populacji? Jak często z kardiomiopatią lekarze mają do czynienia?
Znowu, patrząc na badania populacyjne, częstość występowania kardiomiopatii u dorosłych określono na jeden na pięćset osób, tak? Czyli no w Polsce to jest kilkadziesiąt tysięcy pacjentów.
No to sporo.
Natomiast jeśli e, przyjrzymy się badaniom genetycznym, czyli to, co mówiłem, że można mieć wariant genetyczny, na podstawie którego rozwinie się kardiomiopatia przerostowa, no to tych chorych jest dwa razy więcej, tak? Czyli tą częstość występowania wariantów genetycznych, które prowadzą do kardiomiopatii przerostowej, trzeba szacować na jeden na, na trzystu pacjentów dorosłych.
Skoro geny odgrywają właściwie ważną rolę i kluczową, można powiedzieć, jeżeli mówimy o predyspozycji do tego zachorowania, to czy powinny się odbywać jakieś badania przesiewowe? Wyobraźmy sobie sytuację, że mamy diagnozę w rodzinie, co na przykład z bliskimi takiego pacjenta?
Znaczy do rozpoznania kardiomiopatii przerostowej nie potrzebujemy badania genetycznego, tak?
Mhm.
To czasami to ułatwia diagnostykę różnicową, na przykład kiedy mamy współistnienie ciężkiego nadciśnienia tętniczego, to to, że jest przerost, to to nie wyklucza też kardiomiopatii przerostowej.
Mhm.
Wówczas to badanie genetyczne jest nam potrzebne, żeby jakby no, zobaczyć, czy to jest przerost nadciśnienia, czy też nadciśnienie plus kardiomiopatia przerostowa. Natomiast no, na Badania genetyczne są na tyle istotne, że jeśli stwierdzimy kardiomiopatię przerostową danego pacjenta i uda nam się ustalić przy pomocy badania genetycznego, co jest przyczyną tego przerostu, czyli który jakby no, gen odpowiada za to, że rozwinęła się kardiomiopatia przerostowa, to możemy zbadać krewnych pierwszego stopnia i zobaczyć, jeśli u tych krewnych występuje ten gen, no to powinni oni być poddani regularnemu nadzorowi lekarskiemu.
Mhm.
Jeśli nie, to można powiedzieć, że jeśli się dobrze czują, nic się z nimi nie dzieje, to takich wizyt nie wymagają. Natomiast ryzyko odziedziczenia kardiomiopatii przerostowej, czy tego genu, który odpowiada za kardiomiopatię przerostową, to jest pięćdziesiąt procent.
No to nie mało. To jest program MedNews dwadzieścia cztery, czyli program, w którym rozmawiamy o nowościach i w kontekście kardiomiopatii też takie nowości są, bo pojawiło się stosunkowo niedawno pierwsze leczenie przyczynowe. Ja rozmawiam z panem, bo pan miał ten lek w badaniu klinicznym. Chciałam zapytać o korzyści dla pacjentów. Jak mavacamten, bo tak nazywa się ta substancja czynna, o której rozmawiamy, on zmienia przebieg naturalny tej choroby, wpływa na rokowanie pacjentów, na ich losy.
Tego jeszcze nie powiedziałem, ale to takie hasło padło, kardiomiopatia przerostowa zawężająca, tak? Czyli u części pacjentów z kardiomiopatią przerostową ten przerost mięśnia prowadzi do sytuacji, że krew nie może dobrze wypłynąć z serca, że tam się tworzy przeszkoda i dochodzi do wzrostu ciśnienia w tak zwanej drodze odpływu lewej komory. Płatek zastawki mitralnej jest jakby zasysany, wpada do takiego tunelu, którędy krew normalnie w zdrowym sercu wypływa. W tym przypadku powstaje przeszkoda, krew nie może wypłynąć i pojawiają się objawy. Do tej pory pacjentów, u których mimo leczenia takiego niespecyficznego, tak zwanymi beta-blokerami, te objawy nadal występowały, ci pacjenci męczyli się, mieli bóle w klatce piersiowej, mieli omdlenia, to takich pacjentów leczyliśmy zabiegowo. Taką metodą leczenia, złotym standardem jest leczenie operacyjne, miektomia, kiedy no trzeba niestety rozciąć klatkę piersiową, tak? Także oczywiście ma to swoje plusy, ale też minusy.
Mhm.
Alternatywą dla leczenia chirurgicznego była metoda, którą my w naszej klinice szeroko stosowaliśmy, ablacja alkoholowa. Natomiast no, pacjent był skazany na leczenie inwazyjne. W tej chwili mamy nowy lek, pierwszy z grupy leków tak zwanych inhibitorów betamiozyny, które wpływając na cały mięsień sercowy prowadzą do sytuacji, kiedy do tego zawężania w drodze odpływu lewej komory nie dochodzi. Pacjenci w związku z tym przestają mieć objawy i przestają mieć wskazania do leczenia operacyjnego. Myśmy włączyli do tego badania, kiedy jakby oceniano skuteczność mavacamtenu versus placebo dwudziestu pacjentów. Później wszyscy pacjenci po tym zakończeniu tej fazy badania randomizowanego, czyli część pacjentów przyjmowała lek, część placebo, w tej chwili wszyscy biorą już lek.
Mhm.
Najdłużej pacjenci są leczeni cztery lata i widzimy naprawdę, jak ten lek potrafi poprawić jakość życia, funkcjonowanie pacjentów i żaden z naszych chorych nie ma w tej chwili wskazań do leczenia operacyjnego.
Proszę mi powiedzieć, jeżeli kardiomiopatia y, przerostowa i to właśnie te, ten wariant, o którym pan powiedział, nie jest leczona prawidłowo, ona pewnie prowadzi do różnych powikłań. Tutaj pan wspomniał, że to może być migotanie przedsionków, y, groźne arytmie pewnie. Y, czy coś jeszcze może się wydarzyć złego u pacjenta, który jest nieleczony lub jest leczony może no, na przykład nie tym lekiem, o którym żeśmy rozmawiali?
Znaczy powikłania kardiomiopatii przerostowej, żeby nie straszyć pacjentów.
Mhm.
Choroba no, na szczęście z reguły przebiega względnie łagodniej. Mamy cały arsenał broni przeciwko tej chorobie, bo możemy walczyć z migotaniem przy pomocy ablacji podłoża arytmii migotania przedsionków. Możemy leczyć pacjentów przeciwkrzepliwie, żeby zapobiegać udarom. Możemy profilaktycznie wszczepić urządzenie, które nazywa się kardiowerter defibrylator. Możemy je wszczepić w tej chwili w sposób mniej inwazyjny dla pacjenta podskórnie. Te technologie są dostępne. My w Polsce naprawdę możemy leczyć tak, jak się leczy na, na całym świecie. Nie ma, nie ma żadnych ograniczeń. No i do arsenału tej broni przeciwko kardiomiopatii przerostowej mamy nadzieję, że dołączy właśnie mavacamten, że będziemy mogli pacjentom zaproponować zanim, znaczy, czy alternatywnie do leczenia zabiegowego, również leczenie tą nową cząstką. Co ciekawe, mamy mavacamten zarejestrowany w kardiomiopatii przerostowej, czyli jakby stricte do leczenia tej specjalnej formy kardiomiopatii, kiedy dochodzi do zawężania w drodze odpływu lewej komory, ale trwają badania z mavacamtenem też w tej innej postaci kardiomiopatii przerostowej, kardiomiopatii niezawężającej. Jeśli się okaże, że również w tej postaci lek przynosi korzyści, no to w moim odczuciu będzie to przełom w leczeniu kardiomiopatii przerostowej, bo no, potrafi zmienić naturalny y, przebieg choroby. Tak? Wreszcie będziemy mogli wpłynąć na te procesy patofizjologiczne, które prowadzą na przykład do rozwoju niewydolności serca, bo to, co jest częste w kardiomiopatii przerostowej, to serce kurczy się dobrze, ale ponieważ jest przerośnięte, to gorzej się rozkurcza. Na to na dziś nie mamy dobrych leków, a te nowe leki, inhibitory beta-miozyny, wiążemy z nim nadzieję, że być może właśnie będą to pierwszą klasą leków, które będziemy mogli stosować, żeby poprawić tą funkcję rozkurczową serca.
My słyszymy często o innowacjach w onkologii. Ja mam wrażenie, że tam nowa terapia albo nowe wskazania pojawiają się jak grzyby po deszczu. W tej kardiologii rzadziej takie game changery się pojawiają. Myślę sobie, że dla lekarza to musi być niezwykle satysfakcjonujące, kiedy może pacjenta leczyć skutecznie, może przekazywać dobre newsy, stawiając jednocześnie taką diagnozę, która może być bardzo obciąża- obciążająca dla chorego.
Czy te nowe technologie, no, no rzeczywiście jest to mm, wdzięczne, że możemy zapisać lek i widzieć spektakularną poprawę. Tak? Pacjent nie mógł wejść na trzecie piętro, teraz może. Miał zawroty głowy, teraz ich nie ma. Nie mógł aktywnie z rodziną spędzać czasu, prawda, z dziećmi, teraz może. Musiał rezygnować z przyjemności, jakie na przykład były wędrówki po górach, teraz może, więc no, to jest naprawdę miłe, że po zastosowaniu leczenia farmakologicznego widzimy y, aż taki przełom. Część z naszych pacjentów boi się operacji, nie chce być operowana. Część starszych chorych, ich ryzyko operacyjne oceniamy na no, zbyt wysokie i ci pacjenci byli niestety skazani na takie trochę gorsze funkcjonowanie. W tej chwili, mając do dyspozycji nową cząstkę, możemy poprawić jakość życia tych chorych.
I to jest bardzo dobry news na koniec, bardzo dobra kropka nad i naszej rozmowy. Ja przypomnę, że w programie MedNews dwadzieścia cztery gościłam dzisiaj pana doktora Mariusza Kłoto-, Kłopotowskiego, kardiologa, Narodowy Instytut Kardiologii. Dziękuję, panie doktorze.
Dziękuję również, dziękuję Państwu. Mamy nadzieję jako środowisko medyczne, że już wkrótce mavacamten, który jest zarejestrowanym lekiem w kardiomiopatii przerostowej, będzie dostępny nieodpłatnie w ramach ubezpieczenia N F Z dla naszych pacjentów.
I miejmy nadzieję, że tak się stanie. Dziękuję i zapraszam na dalszą część programu.